Cześć, z tej strony Kuba, witam was w kolejnym odcinku z trybu kariery, tym razem jest to już epizod osiemnasty. Jesteśmy na SmackDown, gdzie rozpoczyna się właśnie walka z Y dwa J Chrisem Jericho i tym samym zobaczymy, co nas czeka w ostatnim odcinku. Tak dla przypomnienia tylko powiem, że no cóż, zaatakowaliśmy Triple H'a po tym, jak pomogliśmy Stingowi, co oznacza, że w najbliższym czasie faktycznie najprawdopodobniej ku zbliżającej się WrestleMania oraz gali Fastlane, która planuje, żeby była w następnym odcinku, no bo raczej dzisiaj już nie ma szans na to, żeby ta gala e, faktycznie e, na kanale się pojawiła. Więc tak, mówię jednoznacznie, że rywalizacja z dyrekcją za niedługo się rozpocznie i zobaczymy, co nas czeka w końcu. Sting to również jest niesamowita postać, z którą chciałbym zawalczyć, choć z tego, co się nie mylę, walczyłem z nim na gali Survivor Series. Jak to mówią, raz pod wozem, raz na wozie, czegoś tak. W każdym bądź razie, no cóż, kiedyś miałem sojusz z dyrekcją, odpracowałem, rozpracowałem ich od wewnątrz, po to, żeby po prostu rozgryźć ich od zewnątrz. Tym samym, no zobaczymy, co tam mm, gra mi przyszykuje. Dobra, rozpoczynając dzisiejszy odcinek, chciałbym zaznaczyć, że w tą niedzielę jest już gala mm, pay-per-view Survivor Series, a to oznacza, że jest na co czekać. Teraz tak, dla tych, którzy mm, ogólnie nie wiedzą, jakie są walki, bo nie ukrywam, że strasznie duże komplikacje z przeglądem tej karty. Z początku miała być walka o Mistrzostwo Świata Wagi Ciężkiej W W E, Seth Rollins, e, dopóki nie został kontuzjowany, miał walczyć z Romanem Reignsem. Teraz odbędą się dwa półfinały, o czym chyba wspominałem. W każdym bądź razie wczoraj była gala Monday Night Raw. Nie, stop. O czym ja to mówię? Jak wczoraj była gala Monday Night Raw? Dzisiaj mamy piątek. Chciałem powiedzieć, że wczoraj była gala SmackDown, na której doszło do segmentu Miz T V z ostatnią czwórką: Ambrose, Reigns, Owens i Alberto Del Rio. Ta dwój... Dobra, dwójka face'owa oraz dwójka heelowa. No wszyscy mm, powiedzieli jednoznacznie, zadeklo-, zadeklarowali, że to oni zostaną mistrzami. Jak dla mnie sprawa, no po prostu wygląda następująco. Roman Reigns wygrywa, e, pokonuje w finale Deana Ambrose'a, który następnie jest wkurzony i przechodzi heel turn, a wkurzył się dlatego, że ponownie miał szansę na zdobycie pasa W W E, lecz tym razem najlepszy przyjaciel zrobił mu coś, czego po prostu już mu nie wybaczy. Heel turn Romana Reignsa, nie, heel turn Deana Ambrose'a, jestem po prostu na tak. Zobaczymy, co W W E wykombinuje, ale gdyby Roman Reigns przeszedł heel turn i Stunner! Nie byłbym akurat jakiś zły ze względu na to, że publiczność mimo wszystko no, nie widzi jakoś e, super bohatera, który zastąpi kiedyś Johna Cena i kick out od Y dwa J'a e, właśnie w Romanie Reignsie. Ja wam powiem tak.
Ambrose to jest materiał na mistrza. Gdyby nie dostał tego pasa w najbliższym, załóżmy, roku, ja bym się wkurzył, no chyba że na WrestleMania ma dojść do walki o pas W W E Lesnar kontra nikt inny jak właśnie Roman Reigns lub Brock Lesnar kontra y, John Cena, albo Reigns kontra Cena. I myślę, że opcji jest naprawdę dużo, ale z jednej strony, gdyby Reigns był mistrzem, musiałby wygrać Royal Rumble nikt inny jak właśnie y, John Cena. Tego byśmy chyba raczej zobaczyć nie chcieli. Neckbreaker z trzeciej liny. Oj, to może zakończyć tą walkę. Sędzia liczy jeden, dwa, decydujące przypięcie. Nie ma nawet żadnych opcji, żeby to był koniec. I jeszcze niski throwback. Więc tak na marginesie zaznaczam, że W W E Backstage więcej na ten temat, na temat gali Survivor Series, gdzie zostanie mm, tak naprawdę e, uczczona mm, kariera Undertakera, dwadzieścia pięć lat Phenoma w W W E, więc jest na co czekać. The Wyatt Family kontra Brothers of Destruction to walka, na którą najbardziej czekam. Ciekawe, mm, k- mm, kogo Bray Wyatt wybierze. No w końcu dwóch członków ma z nimi walczyć, dwóch pozostałych em, będzie obok ringu, więc ja liczę na to, że Bray Wyatt i Braun Strowman, Strowman w tym pojedynku zawalczą, jak kiedyś w nowym Nexusie C M Punk z Masonem Ryanem połączył siły w roku dwa tysiące jedenastym. No niestety Big Show i Kane to był zbyt mocny tag team na nich, ale ładne kolano skontrowaliśmy Walls of Jericho i w tym momencie mury będą należeć do nas, panie i panowie. Arm drag, przekręcona ręka Chrisa Jericho i mamy potężny super kick. Czy Y dwa J ma tatuaże w tym momencie? Chyba tak. No gdyby nie miał, ej, ten Chris Jericho nie ma tatuaży? Serio, Y dwa J nie ma tatuaży, ale wpadka ze strony W W E. No bo Y dwa J ma w końcu jeden tatuaż, takie skrzydło, drugi tatuaż. Teraz e, w swoje lata, no robi sobie Chris tatuaże. Ale no nie powiem, w tej grze ich nie ma, chyba w piętnastce miał na pewno. O, będzie jakaś scenka, więc dobra, pokonaliśmy Chrisa Jericho, ale tego to bym się nie spodziewał, żeby Y dwa J nie miał tatuaży. Pewnie jakiś model skopiowali z poprzedniej gier, ale teraz, no proszę, Big Show i Kane zmierzają w stronę ringu. A to dobrze dla nas nie wróży. Ja wam powiem tak, ciekawie się rozpoczyna ten tryb My Career, jakby co w niedzielę W W E Backstage przed Survivor Series. Wow, knockout blow! <clears throat> Kurde, mocne to było. Kuba, wstawaj, no jeszcze Kane dołoży chokeslam. Sting by się przydał, no nie, ach, chokeslam. Niestety C O O of the W W E Triple H wysłał swoich pomocników, by dyrekcja dokończyła jego robotę. Ach.
Słuchajcie, jestem kolejny tydzień na SmackDown i tydzień później zobaczmy, co nas czeka. Ponownie e, walczyłem z Chrisem Jericho, a teraz hej! Seth Rollins nas atakuje! No niebywałe, po prostu niebywałe. Ale zrobiłem ponad y, dwudziestominutową przerwę ze względu na to, że po prostu drugi raz... Łoch, jest Sting! Nie chciałem wam pokazywać tego samego, czyli walki z Chrisem Jericho. Dobra, wydarzy się coś oczywiście. O tak, Sting przestraszam. Przestraszył swojego rywala z Night of Champions, który go w końcu przez szybkie przypięcie pokonał. Sting się pojawia i ponownie nam pomaga. Seth Rollins odstraszony. Tak!
Please join me.
No i czas na wywiad.
Let's talk about.
Co sądzę o Stingu? No raczej nie będę mówił, że go zniszczę albo coś. Ach, co mam zaznaczyć?
Sting and I are on the same page.
No dobra, no. Okej, <laughs> okay. Nadajemy na tych samych falach. Mamy wspólny cel.
I want to let the W W E Universe know.
Nie chcę walczyć z fanami, lecz połączę siły ze Stingiem, by załatwić dyrekcję.
There you have it. Back to you guys.
Może na ostatnim przystanku przed WrestleManią, czyli Fastlane, wcześniej Elimination Chamber, niegdyś to były czasy. Lecz właśnie zobaczymy pojedynek pomiędzy możliwe mną a dyrekcją. To byłoby naprawdę coś niezłego ze względu na to, że faktycznie dyrekcja umie rządzić i umie wykonać to, co sobie postanowi. A ja ze względu na to, że jestem w dalszym ciągu heelem, choć powinienem w tym momencie być face'em, powinienem również zrobić jedną rzecz, a tą rzeczą jest skopać tyłek Johnowi Cenie. Ale z tego, co się nie mylę, z Johnem Ceną już walczyliśmy, pominąłem sobie walkę na Superstars i w tym momencie jesteśmy na SmackDown, by zmierzyć się z Batistą. The Animal is back! Ale szybko się z nim uporam, uporam i przekonamy się, co będzie miała gra dla nas właśnie w zanadrzu. Więc sobie tak ostatnio myślę, myślę i myślę. Wiecie co, planuję zrobić niesamowitą serię na kanale. Coś tak naprawdę co, mm, co się nie mylę, e, również robią ludzie tam, użytkownicy, mm, nie wiem, moderatorzy, po prostu członkowie strony, bo akurat mnie tam nie ma i ja nie ogarniam tego. Nie powiem, że nie ogarniam, bo mam o tym pojęcie. E, Po prostu wrestling news kropka p l, na tej stronie tam kilka osób nagrywa na przykład vlogi, materiały w serwisie YouTube i wypowiada się na temat różnych rzeczy. Niekiedy są to normalnie audiologii, czyli filmy takie, że wypowiada się osoba w tle, leci jakiś choćby nie tyle gameplay, tylko jakaś ciekawa historia zawodnika lub na przykład historia W W E lub cała historia, załóżmy, no, konkretnego zawodnika lub jakieś ciekawostki i tak dalej.
Postanowiłem, że zrobię za niedługo, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Ogólnie to strasznie dużo organizacji do tego by trzeba było włożyć. Taki, mm, se, znaczy inaczej. Byłaby to seria na moim kanale, ale pojawiałaby się zamiast W W E Backstage. Albo i nie zamiast W W E Backstage, taki tydzień z W W E, yy, tylko tyle, że z kamerką. No nie wiem, że vlog za mną jest yy, na green screenie podłożone i ja tak na Batiście. Załóżmy jakieś e, tło mm, ciekawe, na przykład ring z tyłu, to byłoby niesamowite, ale ogólnie z tym nie byłoby problemu, tyle tylko, że no nie zawsze, mm, wiecie, dałoby się to zrobić, bo to jednak mimo wszystko trochę czasu kosztuje. Ale gdyby zrobić takie polskie studio wrestlingu, że mm, załóżmy na live'ie, live stream taki zrobić, w sensie, że ja gadam z kamerką, coś takiego po tym jak oczywiście nagram wstępnego vloga, bo nie dziwię się, yy, dlaczego wiele osób pisze mi pokaż twarz, pokaż twarz! Kurde, no, nie wiem, może nie chcę pokazywać, ale w najbliższym czasie z pewnością zajdą jakieś tam zmiany i po prostu zacznę zarówno nowe serie na kanale, jak i po prostu będę się starał bardziej yy, we wkładanie pracy w odcinki, ze względu na to, że powoli, drobnymi, bardzo małymi krokami e, tak naprawdę już widać, wy to również widzicie i odczuwacie po aktywności na kanale, że kończę serię SmackDown. No, pozostało mi jeszcze dwadzieścia dwa odcinki plus pięć gal pay-per-view, co łatwe mimo wszystko nie jest. To oczywiście będą jakieś możliwe, że gale typu SmackDown One Night Only czy coś takiego, ale to jest seria, która po prostu w rozwoju mojego wrestlingowego kanału mnie po prostu blokuje, tak? No, gdy chcę nagrać MyCareer, nie, dzisiaj obiecałem fanom SmackDown, muszę to zrobić. Często nad SmackDown nawet w nocy siedzę, ponieważ jest to seria, w którą wkładam mnóstwo pracy i dziękuję wam, że wy akurat jesteście tym zainteresowani. No, tak, ale nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że nagle teraz przerywam serię SmackDown. Choć pamiętam czasy, gdzie SmackDown było raz na miesiąc, to już były dni, w których naprawdę mm, zarówno sprzęt mi odmawiał posłuszeństwa, jak i ja nie miałem chęci nagrywać tego SmackDown. No co jak co, ale ja wam mówiłem, ile się to w, ile po prostu pracy się w to wkłada. Oczywiście zawsze znajdą się jakieś osoby, pyszałki, krótko mówiąc, nikogo na celu mam nie obrażać, które na przykład napiszą mi, że no załóżmy daremny film, to zaśmieca YouTube i tak dalej, a niektórzy napiszą, że, że słabo, nie wiem dlaczego wszyscy piszą, że włożyłeś to dużo pracy, jak to jest easy. No dobra, z pewnością to jest easy, tak.
Easy. E, Godzina nagrywania, napisanie i wymyślenie swojego, że tak powiem, scenariusza, fabuła e, tej gry, krótko mówiąc. Oprócz tego nie zapominajmy również o nagrywaniu, o ko-, sorry, komentowaniu, montowaniu, podkładaniu muzyk różnych i tak dalej, czyli ścieżki audio, montowanie tego wszystkiego, no co jak co, ale to trzeba mieć naprawdę dużo, y, że tak powiem, czasu, chęci oraz zapału do tego, bo gdy ja na przykład SmackDown nie nagrywam trzy tygodnie, to ten odcinek, y, w ten odcinek włożyłem bardzo dużo chęci oraz serca, ze względu na to, że po prostu jest nowa gra, ale gdy ja jestem na skraju wytrzymałości i gdy za tydzień, załóżmy, wychodzi nowa wideogra W W E, to ja mówię kompletnie nie. Nie chce mi się nagrywać już kolejnych odcinków SmackDown, ale gdy muszę coś nagrać, to po prostu muszę to nagrać. No dobra, więc to jeżeli chodzi o SmackDown byłoby na tyle. Oczywiście setny odcinek będzie ostatnim, jeżeli chodzi o tą serię. Nie mam zamiaru tego kontynuować w nieskończoność, ponieważ jest to rzecz, która tak naprawdę zabiera mi naprawdę bardzo dużo czasu. No tak co, hmm, chyba w Polsce nie ma osoby, która by nagrała z tego aż tyle odcinków jak co ja, siedemdziesiąt osiem ja mam odcinków. Oprócz tego dodajcie wszystkie gale pay-per-view, co łatwe nie jest. A gdybym zamiast tego robił takie coś, że polskie studio wrestlingu na żywo, załóżmy wydanie mojego odcinka, w którym rozbra-, rozmawiam sobie na, na przykład na tematy, które w świecie W W E mnie denerwują, oczywiście z kamerką wszystko z tyłu, jakiś fajny background i tak dalej, to byłoby naprawdę dobre i to planuję i to kiedyś zrobię. Polskie studio wrestlingu powstanie na moim kanale. Pytanie brzmi tylko kiedy, nie wiem, będę mówił tam to, co myślę i, y, to, co mnie właśnie porusza w świecie W W E. Będę mówił tak, jak jest, mówię jak jest, krótko mówiąc, jeżeli chodzi o świat W W E. Oczywiście nie będą to tylko złe rzeczy, ale również te dobre. Co my tutaj mamy? Big Show, Kane i Seth Rollins otoczyli ring i zwróćmy tylko uwagę na to, że Kuba jest w ringu. Oczywiście pewnie Sting znowu przyjdzie. Oczywiście, że tak. Wiecie co, trochę denerwuje mnie, że jak jest wow, fajny storyline, to ciągle zaczyna się od tego samego. Sting podał mi kij baseballowy, który nokautuje Big Showa, wypędza z ringu tchórzliwą hienę Setha Rollinsa oraz oczywiście Kane'a. Wow, dyrekcja zniszczona, szkoda, że te scenki są takie krótkie, a na najbliższej gali z pewnością zawalczymy z mm, dyrekcją. No pięciogwiazdkowa walka to nie była, ale liczy się jakość, a nie ilość.
Please welcome our guest. Let's talk.
A ze względu na to, że nie chcę przedłużać tych odcinków, nie spełniam warunków dyrekcji, gdyż jestem heelem i mam z nimi <laughs> rywalizację. Dobra.
Sting and I, We're both just trying to do the right thing here in the W W E.
Mamy wspólny cel i tym samym
Someone needs to stand up to the authority.
musimy razem zniszczyć Triple H'a i jego dyrekcję.
They've plagued the W W E long enough.
Myślę, że przed WrestleManią to jeszcze się wydarzy.
That's why, at the next pay-per-view, I want to face Triple H.
A na WrestleManii pewnie program z jakimś zawodnikiem typu Jack Swagger.
Let's do this.
Dobra, wygraliśmy ten pojedynek, wygraliśmy walkę, wygraliśmy odcinek. Chcieliście dłuższe odcinki? Voila, proszę bardzo. piętnaście minut ponad wyszło, więc mam nadzieję, że to źle, e, faktycznie nie jest. No nic, y, wygraliśmy tą walkę, a kończąc jeszcze takie ostatnie słowo, słowo do serii mojej SmackDown, dam satysfakcję jest gwarantowana i widzę, że ostatni odcinek przypadł wam do gustu i się spodobał, co po niektórym y, osobom i to jest większość osób, y, więc prawdę mówiąc, jeżeli ja widzę, że w grze nie ma story designera dwa lata wcześniej do dwa K czternaście, żeby nagrać scenki prędko, właśnie do tego zabierał się nie będę i cofał również. Jestem number one contenderem, jeżeli chodzi o pas mistrzowski Johna Ceny. W najbliższym czasie rywalizacja z Ceną, kto wie, może nawet walka na WrestleMania o jego tytuł. Póki co zakończymy storyline z dyrekcją. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Pozdrawiam, cześć!